Cześć, znajdujemy się przed wejściem do Wyższej Szkoły Bankowej. Jesteśmy tu po to, by krzewić sport i zachęcić wszystkich do aktywnego uczestnictwa w Fitness Aquaparku w Wrocławiu. Cześć, witam. Słuchaj, mam dla Ciebie do wygrania karnet studencki, ale do wykonania jest zadanie. Podejmujesz się? Okej. Trzymasz ketla w ten sposób i jedziesz 5 razy do góry. Hop. Później od razu przechodzisz do przysiadów. 5 przysiadów i na koniec łapiesz ketla w ten sposób i 5 swingów.
Okej.
Jak najszybciej. 2, 3, 4, 5. Przysiad. Raz, 2, 3, 4, 5 i swing. Raz, 2, 3, 4, 5. Idealnie. Zadanie wykonane perfekcyjnie. I teraz obiecana nagroda. Karnet studencki do Fitness Aquaparku w Wrocławiu. Bardzo proszę, miesiąc czasu. Zapraszamy.
Wyższa Szkoła Bankowa, razem ze mną
Daniel Puciato.
doktor nauk o kulturze fizycznej i nauk ekonomicznych na Wyższej Szkole Bankowej. Panie doktorze, jak pan ocenia kondycję studentów WSB?
Kondycja studentów WSB jest dobra i coraz lepsza, dlatego że dzisiaj aktywność fizyczna jest coraz bardziej popularna, jest modna. Jest to taki bardzo ważny element dzisiejszego współczesnego stylu życia.
Panie doktorze, w ramach tego, co pan mówił o studenckiej sesji i o tym, jak kultura fizyczna wpływa na zdrowie i samopoczucie, wyzwanie.
Wyższa Szkoła Bankowa, razem ze mną Łukasz, trener piłki nożnej, witaj. Powiedz mi, Łukaszu, czy siłownia jest ważnym elementem treningu?
Jak najbardziej. Przygotowanie fizyczne oraz przygotowanie siłowe jest bardzo ważnym elementem w piłce nożnej. Bardzo dużo zależy od przygotowania przede wszystkim motorycznego, wydolnościowego, a jak najbardziej też siłowego, bo jest to wykorzystane podczas meczy piłkarskich, jak również samego treningu.
Wszystko rozdane. Zapraszamy do Fitness Aquaparku we Wrocławiu wszystkich studentów i wszystkich, którzy chcą uprawiać sport.